Przystanąłem przy drodze, szukając gniazda szpaka. Jak mi się z daleka wydawało, że w tej dziupli będzie szpak, a okazuje się, że no raczej nie byłby chyba zadowolony i zbyt długo by tutaj nie wytrzymał. Mamy rójkę mrówek. Jaki to gatunek? Nie wiem. Nie wiem. No po prostu nie wiem. Jestem ornitologiem, więc trudno mi określić. Natomiast no, jest to czas lotów. No proszę. Mamy osobniki uskrzydlone i osobniki bezskrzydłe. Wśród nich pewnie są samce i samice. Ja w dzieciństwie te mrówki nazywałem Rzymianami, ale tak jak mówię, nie wiem, jaki to jest gatunek, należałoby spytać się specjalistów od mrówek, no i wtedy być może by powiedzieli. Pewnie jest jeden z powszechniejszych. No nie ma tutaj też, nie widzę żadnych amatorów mrówek. Być może ja odstraszyłem, stając tutaj i zatrzymując się. O, trwa gorączkowa krzątanina. Zarówno tych, którzy zostają, jak ci, którzy odlatują. Tam gdzieś wysoko w powietrzu nastąpi akt miłosny, po czym samica wyląduje ze zbiorniczkiem cennego nasienia, odgryzie sobie skrzydła i znajdzie jakieś miejsce i da początek nowemu gniazdu. Op. Oj, tak czuję, że chyba we włosach mi któraś usiadła. Daleko nie odleciała. Op. Samego wylotu jeszcze nie widać. Myślę, że one wchodzą tam wysoko i próbują jak z najwyższego piętra wystartować. A tutaj jeszcze jest za nisko i się nie decydują na loty, chociaż może niektóre próbują. O, może te doszły do wniosku, że akurat to jest miejsce odbicia i wylotu. Nie wiem.